A kogoż to mamy?
Nad Renem. A kogoż to się poznajcie, bo, bo pewnie się jeszcze nie, nie mieliście okazji poznać. Pan Jan. Dzień dobry. Dzień dobry. Witaj. Ach, jak to, jak to wytwornie. Dzień dobry.
To chodźcie, to wam opowiem.
No właśnie. Spójrzmy cztery. No to jest, powiedziałbym, Wawel kasetowy prawie. Ja po prostu, ja, ja po prostu puściłem klapę.
A była ona na tyle mocna,
Że oni po prostu podskoczyli, no to my jedziemy za wami, bo to mówi, jest taka, takie pomieszanie takich motywów. Będziemy cię polszczyć!
Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zaświadcza, że Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniem z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące piątego roku nadał obywatelstwo polskie pani Tokiko Ishibashi Piękoś z domu Ishibashi. Podpisane szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Jolanta Szymanek-Deresz, Warszawa, dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące piątego roku.
Witamy w rodzinie.
Dziękuję bardzo.
Cieszę się bardzo.
Dziękuję. Staram się myśleć Polska.
Jako że bycie obywatelem to nie tylko prawa, ale i obowiązki, dlatego pozwolę sobie przekazać również na ręce naszego nowego obywatela tekst ustawy zasadniczej Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
No, to się nauczy.
Bardzo proszę. Od dzisiaj to nie tylko są ulubione farby, ale też i farby Rzeczypospolitej, czyli narodowe każdego obywatela. Wszystkiego. Cieszymy się bardzo. Masz honorowy paszport.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Chyba po raz pierwszy staję za takim urządzeniem, ale ona powierza szczerą radością Tokiko, że jestem świadkiem tej um, wzruszającej, poruszającej uroczystości. Um, Znamy się nie od dziś i, i wiemy, jak jesteś zżyta autentycznie i serdecznie z, z motywami polskimi, tak to powściągliwie bardzo powiem, z historią, z kulturą, z muzyką, z ludźmi, z miastem. Dla nas to było oczywiste, że jesteś nasza, że jesteś nasza krakowska, polska i nasza taka e, e, autentycznie od wewnątrz, od, od kultury, od, od ducha polskiego. No, trzeba było, powiedziałem, te papiery załatwić i w, w tym momencie e, siedzimy już równoprawnie przy tym naszym wspólnym polskim stole, e, z wszystkim, co na tym stole jest i dobrego, i, i złego, jak, jak wszędzie. Mówię do ciebie jako Długosz, więc mówię do ciebie w imieniu narodu i historii. Bo przysiadasz się nie tylko do nas, z nami, do, do stołu tu nad Renem czy w Krakowie, ale do całej naszej historii i z tym bogactwem inwentarza teraz jesteśmy już powiązani. I wchodzisz do tego polskiego domu, to jest górnolotne, co powiem, ale bardzo pięknymi bramami, dwoma. Wybaczcie mi Państwo ten patos, ale te bramy to mają takie dwa, powiedziałem, hasła: miłość i, i, i muzyka. Która była pierwsza, druga ustawi.